Witajcie w serii Wyprowadzeni w pole, w której przegrany musi wykonać wyzwanie. Zasady gry. Jeden z uczestników musi otworzyć paczkę oraz wybrać z niej trzech najlepszych zawodników. Następnie drugi gracz spośród tych piłkarzy wybiera jednego w ciemno. Zadaniem otwierającego jest wyprowadzenie w pole swojego przeciwnika tak, aby wybrał on najgorszą kartę. Uczestnik musi otworzyć łącznie 7 paczek, 5 złotych, jedną srebrną i jedną brązową. Po wylosowaniu wszystkich 7 zawodników do składu następuje zamiana ról. Pozostałe 4 wolne pozycje bohaterowie serii uzupełniają dowolnymi kartami koloru brązowego, srebrnego, złotego oraz kartą legendy. Czytał Tomasz Knapik.
Nutella Challenge. W tym wyzwaniu przegrany musi wejść do publicznej toalety i nabrać trochę czekoladowej masy na rękę.
Następnie, pod pretekstem podania papieru, obsmarować komuś rękę, pozostawiając przy tym niesmak i dziwne myśli.
Siemanko, witajcie w nowej serii Wyprowadzeni w pole, którą nagrywam wspólnie z Unitedem.
Witam serdecznie.
W dzisiejszym odcinku wybieramy karty, tak jak mieliście w zasadach, a następny odcinek, w którym będziemy grali mecz tymi kartami i challenge. Jak ocenisz w ogóle challenge? Gruby, co?
No, challenge na pewno nie będzie łatwy do wykonania <laughs> i dlatego wolałbym wygrać w pierwszym odcinku, zdecydowanie.
No, zobaczymy, no na razie trzeba się skupić, żeby jakoś dobrze te karty wybrać. Także tak, myślę, że chyba możemy zaczynać. Najpierw ja będę otwierał paczki, ty będziesz wybierał zawodników. No to lecimy, słuchaj, nie będziemy przedłużać.
Dokładnie. Nie ma co czekać, dokładnie, otwieraj.
Pierwsza paka się otwiera. Uwaga, uwaga, co tu będzie? <clears throat> Walkoutu nie ma, to ci już mogę powiedzieć.
No, walkoutu nie ma, okej.
Okej, widzę już pierwszą kartę.
To.
Zobaczmy, ile jest kart w tej paczce. Środkowy pomocnik, środkowy obrońca i prawy pomocnik.
Okej, no to ja wezmę prawego pomocnika.
Okej, no to dobra, to niech będzie, no niech będzie.
Tutaj nie... Myślę.
Dobra, wybrałeś prawego pomocnika, jest to Quincy Promes.
Dobra.
Cieszysz się z tego wyboru?
Aha, jest to szybki zawodnik z tego, co kojarzę, więc myślę, że przyda się.
Tak, ze Spartaku Moskwa, ale no ciekawe.
Jeszcze jaki overall ma? 84 czy 81?
81.
Okej, czyli 84 to jest inform, dobra.
Okej, no to lecimy z drugą paczką. Uwaga, uwaga, otwieram drugą paczkę, zobaczmy. <laughs> Kto tu będzie? Uuu, kto to, kto to, kto to? Dobra, ja już wiem. Nie, <laughs> przekonajmy się jeszcze, jakie są karty oprócz tego. Czekajcie. Dobra, mamy trzech zawodników. I teraz tak. Środkowy obrońca, prawy pomocnik i bramkarz.
Okej, tutaj bez dwóch zdań bramkarza biorę, bo bramkarz to jest bardzo istotna karta <laughs> na pewno w tej serii, więc tutaj wybiorę bramkarza na pewno.
Okej.
Bez dyskusji.
Jest to Kune. Kune. Także to jest ten z RPA zawodnik, bramkarz.
Okej.
Chyba wiesz, o kogo chodzi, 76 overall.
Tak, kojarzę. Jasne. No bardzo często wypada w paczkach.
Także no 76, także już ktoś tam na brameczce będzie stał, także jest ok.
O, 76, tak? Okej.
Trzecia paczka, na razie twój skład wygląda tam <laughs> jako tako. Co?
Nie ma tragedii.
No zobaczymy, zobaczymy teraz, ok. Ja tu coś tu widzę, coś otwiera. Przewinąłem sobie, bowiem nie było nic ciekawego. Dobra. Widzę już tych trzech zawodników, no to lecimy. SPO, bramkarz i SO.
Okej.
Środkowy obrońca, bramkarz i SPO.
No tak naprawdę SPO albo SO.
To ja ci...
Tutaj wybór bramkarz na pewno odpada i myślę, że no.
Słuchaj, no to żeby zabawić się w końcu, bo to tak naprawdę o to w tej serii chodzi.
Dokładnie.
To żeby może nie być... Kurczę, no tak naprawdę tutaj ten wybór... Obaj zawodnicy naprawdę dobrzy, ale myślę, że ten SPO chyba będzie dla ciebie bardziej, bardziej, bardziej lepszy.
Lepszy mówisz?
No bardziej, no po prostu lepszy, po prostu lepszy.
Tak. Tak. Okej. No skoro ty mówisz, że SPO jest lepszy, a znam cię bardzo długo i ufam ci, jesteś moim dobrym kolegą tutaj, YouTube'owy brat można powiedzieć, więc wybieram środkowego obrońcę.
Wiedziałem! <laughs> Okej, no nie chciałeś, nie chciałeś, to wybierasz Simana, zawodnika z MLS, tak jest, środkowy obrońca, no 74 tempa, 77 obrony.
Z MLS-u chyba, tak? Okej. Całkiem przyjemny zawodnik.
A tam miałeś Dempseya, wiesz, także...
O, no też Dempsey spoko, ale chyba myślę, że tutaj dobry kierunek obrałem.
No to dobra, to jedziemy z kolejną paką. Słuchajcie, czwarta paczka, czwarta paczka, póki co jakieś coś tam już zarys swojego składu masz, mam nadzieję, że... O! Jakaś tutaj ciekawa flara, ależ zawodnik się trafił. O, ho, ho, no to już chyba w tytule damy. To już chyba w tytule damy. I mamy, zobaczę jeszcze, czy nie ma nic w duplikatach, nie ma, dobra, to jest pięciu zawodników i ja muszę ci zasugerować trzech najlepszych.
Tak.
Także środkowy obrońca, bramkarz i środkowy obrońca, przy czym jeden środkowy obrońca fenomenalny, fenomenalny i myślę, że na pewno będziesz chciał trafić w jednego z nich.
Tak jest.
Patrzę na statystyki, żeby coś ci doradzić.
Tak. <clears throat> Może jakaś narodowość? Jakaś podpowiedź w tym kierunku.
Narodowość już by ci wszystko zdradziła. Tak myślę, nie?
Tak.
Wybierz tego może chyba pierwszego. Pierwszego wybierz. Tak myślę.
Tego pierwszego mówisz, że lepszy, że mi się przyda.
Myślę, że tak, naprawdę jest on fenomenalny.
Tak.
Ale mogę ci też wyprowadzać oczywiście. Mogę ci też wyprowadzać.
Jasne, jasne, jasne. Dobra, to niech będzie ten pierwszy.
Okej.
Posłucham ciebie tym razem.
To akurat, no nie o tego mi chodziło. <laughs> Także Acerbi, zawodnik z Calcio Sassuolo, <laughs> Włoch.
<laughs> To niezły Acerbi.
<laughs> Słuchajcie, ostatnia złota paczka rzadkich kart, bo tak jak było wytłumaczone w zasadach, potem otwieramy jedną srebrną i jedną brązową. No i uwaga, co tu będzie?
Dokładnie.
Co tu będzie? Czy będzie jeszcze karta, z której skorzystasz?
No zobaczymy co będzie w środku, żeby wiedzieć, jak to wygląda w całości.
No.
Okej, mamy trzech zawodników.
Okej.
SPO, SPD i bramkarza. Przy czym tutaj tak naprawdę myślę, że czego byś nie wybrał, to będziesz zadowolony, ale ten chyba nie masz SPD z tego, co pamiętam.
No nie mam środkowego pomocnika.
Silny SPD, silny SPD.
A co powiesz o tym SPO?
No, takie chucherko, wiesz, to pff, nie.
Ja lubię grać z takimi kucherkami akurat.
Tak?
No to pod mój styl może będzie.
Ale mogę trollować, to może być taki bydlak. Nie doradzam ci źle z tym SPD.
<laughs> No, ja wiem, ale...
Definitywnie?
Słucham?
Definitywnie?
Powiem ci, że definitywnie biorę SPD.
Bernard. Mamy Bernarda i nie powiem ci, kto był na SPD, zobaczysz sobie na odcinku.
B.
Będziesz, myślę, płakał. <laughs>
Ale powiem ci, że ja powiedziałem, że wziąłem <laughs> SPD przecież definitywnie.
No. Co? Tak?
No.
Tak?
Tak.
O kurde, dobra. To jest zawodnik Wolfsburga, Francuz. Mówi ci to coś?
Luis... Tak, diabeł, coś takiego.
Tak jest. Srebrna paczka premium przed nami. 75 FIFA Pointsów, także stać mnie. <laughs> Lecimy.
To nieźle.
Uwaga.
To ty bogacz jesteś.
A jak? No zobaczmy, czy ty też będziesz bogaty w dobrego zawodnika srebrnego, ależ tutaj...
No.
Okej, kilku tych zawodników jest. Środkowego obrońcę, środkowego pomocnika ofensywnego i środkowego pomocnika. Żeby było ciekawiej, powiem ci, że jeden z nich jest rzadki. I no tutaj myślę ten SPO. SPO bym ci polecał. SPO, dobra karta, myślę, że ci się tam zgra z kimś.
Tak. A tam jest dwóch SPO, tak? Czy...
Nie SPO, SO, środkowy obrońca i środkowy pomocnik.
Tak? Aha. Dobra, no to wezmę tego SPO, tak jak polecasz.
SPO?
Tak jest.
Nie chcesz tam się bawić?
Tutaj ciebie posłucham.
Okej, wybrałeś tego SPO, ale powiem ci tak, żeby było ciekawiej, zdradzę ci, że w tych dwóch, bo powiedziałem, że jest jeden rzadki zawodnik.
Tak jest. Mm.
I żeby było ciekawiej, to zdradzę ci, że spośród tych dwóch pozostałych właśnie ten jeden rzadki jest.
Dokładnie.
Możesz zmienić swoją decyzję, jeśli nie, oczywiście uszanuję.
Okej.
Nie, bo powiem ci, no fajnie było, gdybyś miał tego rzadkiego, myślę, że to byłoby jakieś takie, wiesz, coś ciekawszego, nie?
Tak. Dobra, to lecę z tym SPK-iem. Biorę tego SPK, bo...
SP, tak?
Tak jest.
SP, nie SO.
Ostatecznie, definitywnie już.
Już na pewno, tak?
SP. Tak jest.
Solidna karta. Ja jeszcze ci zaproponuję tego SO na koniec.
SO już mam, także bez sensu.
Okej, no to masz Sidwella, zawodnika 58 tempa, 71 obrony i to jest właśnie ten rzadki. Także trafiłeś, także elegancko myślę. Brązowa paczka premium, według mnie chyba najważniejsza, bowiem ten zawodnik będzie musiał grać u ciebie w drużynie i to nie może być byle jaka karta, nie?
No, wiadomo, no najważniejsze jest tempo chyba w przypadku takiej karty.
Okej, także słuchaj.
No, może jest Maja.
<laughs> Mamy trzech zawodników. Napastnik, środkowy pomocnik i prawy obrońca.
No i czy masz jakiś, chciałbyś kogoś wybrać tutaj?
Biorę prawego obrońcę.
No i gitara. Wybrałeś sobie Yujino.
O, dokładnie.
I co? No i teraz czas na mnie, czas na mnie. Zobaczymy, jakich zawodników uda mi się wybrać.
Okej, moi drodzy, czas wybrać dla Piotrka jakieś karty. Trzeba go wyprowadzić dobrze w pole. I otwieramy pierwszą paczkę za 25 tysięcy. I czy będzie jakiś boom? Oj, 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 oj. Pierwsza paczka, już widzicie, jest ciekawie.
<laughs>
No ale zobaczmy, co tutaj mamy w tej paczce. Okej, mamy trzech zawodników i słuchaj, mamy LS-a, SPO i napastnika.
Mhm. No i coś może tak na szybciutko? Jakieś tutaj kogoś byś polecił?
O, powiem ci...
Czy pierwszy strzał w ciemno? No dobra, niech będzie pierwszy strzał w ciemno.
Tak.
SPO. Niech będzie ten SPO.
SPO, dobrze. Jest to znana postać, argentyński zawodnik z 5 gwiazdkami sztuczek. Andres Di Alessandro.
Okej, czyli w tę stronę. No zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, co będzie dalej.
No. Okej, jesteś gotowy?
Tak jest, już go sobie nawet kupiłem, tutaj do składu wrzuciłem elegancko.
Dobra. No proszę.
<laughs>
No to już otwieramy drugą paczkę. Zacząłeś od SPO.
Tak jest.
A teraz powiem ci, że ojeju.
Że dobrze, czy że źle? <laughs>
<laughs> No powiem ci, że jest dobrze, ale no nie mogę ci... O Boże. Ja powiem ci jedno. Jest SP, jest napastnik i jest SPD. I każda z tych kart jest dobra. Tutaj nie ma słabego punktu.
Mhm.
No i powiem ci, że ja bym wybrał chyba tego SPK.
Mówisz? Ale solidna karta, taka dobra.
No. No jest to na pewno konkretny zawodnik i u niejednego w pierwszym składzie występuje.
Mhm. A co powiesz o tym SPD?
SPD. Czołg, czołg, po prostu czołg.
Na napastnik? Jakbyś miał go ocenić?
Napastnik. Szybka bestia.
<laughs> Każdy jest po prostu fenomenalny.
<laughs> No tak jak mówiłem.
To ja wybieram trzech. Dobra, dawaj napaściora, dawaj napadziora tam mi.
<laughs> Każdy naprawdę ma coś. Okej, na pewno.
No tak, no już nie będę zmieniał.
Okej, jest to Origi z Liverpoolu.
O, dobra. Tragedii nie ma na pewno. Jest okej.
No.
To co? Przechodzimy do następnej paki.
Okej, lecimy z trzecią paczką. Pierwsze dwa wybory całkiem niezłe, a teraz flara jest dosyć duża.
Walkout. <laughs>
O cię kręcę.
Co?
O cię kręcę. Powiem ci tak, masz trzech lewych skrzydłowych,
No.
masz dwóch LS-ów i jednego LPK. I jest tak, jest jeden LS, jest jeden LP, jest jeden LS. I kogo wybierasz?
Czyli LS, LP, LS. I ktoś tam jest turbo kozakiem, tak?
Dokładnie. Dokładnie.
No to pewnie ten...
Jest jeden Turbo Kozak.
To...
Ten drugi powiem ci, że też dobry.
No to dawaj tego w takim razie. Dawaj w takim razie tego drugiego. Pierwszego. Drugiego.
Pierwszego czy drugiego?
Pierwszego. No zobacz, posłucham cię, zobaczymy.
Bo na pewno.
No posłucham cię, no.
A może wrócimy do tego LPK tak naprawdę.
Nie. Nie.
Mogę ci zdradzić a propos tego LPK.
To ja już chcę tego LS-a. <laughs> No.
Słuchaj, nie. LP.
No.
O, to jest jedna decyzja. LP ma 5 na 5.
Ale serio?
Tak.
A po co byś mi to mówił? Żeby nie wziąć tamtego kozaka.
Nie. Mówię ci serio i tutaj nie kłamię.
No.
Dokładnie. LP czy LS?
Tak bardzo nie chcę cię posłuchać, ale...
A może ten pierwszy LS z tą dobrą narodowością? Albo ten LPK, gdzie ma 5 na 5.
Dobra, dobra, trudno. Idę za głosem. Niech będzie tamten LS. Trudno, trudno.
Który? Ten pierwszy czy ten drugi w końcu?
Pierwszy, pierwszy, pierwszy. Tak jest.
Pierwszy?
Ten polecany.
Ostatecznie.
Ostatecznie.
Okej. No to jest to Mertens 8-5 overall.
Uuu, gitara, gitara, elegancko.
I otwieramy czwartą paczkę.
Tak jest.
I niech te flary będą trochę mniejsze. O jest! I znowu. No to jest hit po prostu, ja nie wiem.
Dobre karty?
O, widziałem na razie jedną.
Okej.
I widzę kolejne dwie. I prawdę mówiąc są nie najgorsze.
Okej.
Dobra, no to co my tu mamy? Mamy LP, PP i SPO. I ja bym wybrał, powiem ci szczerze, tego LP.
Tego LP mówisz?
No, tylko że ty tam już masz w sumie kartę, więc ciężko powiedzieć, znaczy.
Dawaj SPO. Na szybko teraz wybierzemy. SPO.
Na SPO? Okej.
Tak jest, bo tam był SPO, L, L, O.
Dobra, tak jest. I PP.
To ja wybieram SPO, no.
Dobra, jest to Sabitzer.
Kto?
<laughs> Sabitzer.
Okej.
87 tempa. Okej, no to ostatnia złota paczka.
Mhm.
I zobaczymy, co tym razem będzie. Na razie, no, nie powiem. Jestem zaskoczony tymi dobrymi trafami.
Co to za była za cisza?
No i co my tutaj mamy? Jest SO, bramkarz i LP.
<laughs> Oj, oj, oj. Czyli tak, czyli mamy bramkarza, tak?
Tak jest. Środkowego obrońcę i lewego pomocnika.
Dawaj środkowego obrońcę.
A nie chcesz mieć bramkarza?
Nie, chyba sobie wstawię innego swojego, wiesz?
O, ty cwaniaczku. Tak chcesz?
Chyba tak zrobię. Chyba tak zrobię w takim wypadku, bo ja mam tutaj za dużo ofensywy. Nie mam w ogóle obrońcy, ja chcę też mieć...
No.
Nie chcę mieć brązowych po prostu na obronie, także dawaj mi obrońcę. I proszę tu nie dyskutować. <laughs> No.
Okej. <laughs> Zatem jest to De Maio.
No.
67 tempa z Fiorentiny.
Okej, okej.
77 overall. No to otwieramy jeszcze srebrną paczkę na koniec. Oczywiście przed tą brązową, <laughs> która będzie perełką zapewne.
<laughs> Właśnie miałem mówić. Okej.
No i powiem ci, że na sam koniec jest karta świecąca.
Fajnie, cieszy mnie to. Tylko czy ją wybiorę?
O, no właśnie, i trzy najlepsze overale, bo razem mamy pięciu zawodników, czyli mamy tak. I powiem ci tak.
Jest tu ta świecąca?
Jest ta świecąca.
Dobra.
Jest to, bo nawet ci powiem, jest to SPD świecący.
<laughs> Tak?
Tak.
Serio?
Dokładnie.
To dawaj go.
Ostatecznie?
Wiedziałem, że tak będzie.
<laughs>
Po co zadawałeś to pytanie? Trzeba było wybrać, już było pozamiatane.
No, no. Czy bierzesz tego świecącego SPD?
No biorę tego świecącego SPD, no. Tak jest.
Na pewno? Bo on, tak naprawdę ten obrońca może być świecący.
Ja wiem, ale ty jesteś za dobry, żeby mnie okłamać.
Tak? Okej. Okej, no to jest to Anys, nieświecący.
Ja pierniczę, dobra.
<laughs> 47 tempa.
Co? No ale dobra, nie będę narzekał na skład, bo jest naprawdę okej na razie.
<laughs> O, no i zobaczymy, czy tutaj też uda się wyprowadzić Urbixa w pole.
Raz się udało.
Powiem tak.
Pierwszy i ostatni. <laughs>
Jest prawy pomocnik, bramkarz i SO.
Dobra, dawaj, chociaż czekaj. Chociaż czekaj.
Sobie tutaj monety wezmę, cyk. No, kogo byś chciał, Piotrek? Może bramkarz. Jeżeli chodzi o bramkarza, powiem ci, że wzrost...
Przestań, przestań, przestań.
Tutaj wzrost ma przede wszystkim <laughs> znaczenie. Jest 1,88 m.
SO i kto?
I jeszcze PP. <laughs>
Kurde, kusi ten PP, wiesz? Dawaj tego PP, no już trudno, co będzie? No tak, tak.
Na pewno? Ostatecznie. Czyli tego SO nie bierzesz.
No nie.
SO, który ma high w defensywie.
Nie biorę, nie biorę.
Pracowitość.
PP.
Okej, czyli jest to Alston. 70 tempo.
No to trudno, no musiałem kogoś wybrać, nie? Zobaczcie, jak wyglądają nasze składy przed umieszczeniem tych czterech pozostałych kart. Przypominamy, umieszczamy legendę, złotą kartę, srebrną kartę i brązową kartę. To jest mus, tego się nie da ominąć.
Brązową.
I u mnie tak naprawdę, no, cała linia obrony plus bramkarz. Tak? Także u mnie tak to wygląda, muszę gdzieś szukać tych zawodników.
No u mnie tak naprawdę lewa strona plus napastnicy, ale reszta składu wygląda fatalnie.
To co? Idziemy coś kombinować, nie?
Idziemy zrobić skład, dokładnie.
Tak jest, lecimy. Okej, słuchajcie, Oskar, powiedz, co tam ciekawego wymyśliłeś na ten mecz.
No powiem ci, że ciężko mając takich zawodników na początku, no była tragedia, ale wykorzystując legendę i złotą kartę, wykorzystałem tutaj Bale'a, Vieirę i srebrna karta Munira. Dzięki temu osiągnąłem zgranie 52. Jak wygląda u ciebie?
52 zgrania. U mnie jest 61, powiem ci, także no niby trochę lepiej.
No.
Tak naprawdę u mnie no pierwsze skrzypce będzie grał ten Mertens, a jeśli chodzi o obronę, to postawiłem na Ferdinanda i w bramce Handanowicza. Mam nadzieję, że to pozwoli nie stracić mi tutaj no, zbyt wielu bramek.
Ja pierdzielę. Oj, coś szczerze, będą emocje na tym spotkaniu.
Tak jest, oprócz tego Patterson na prawej obronie i na lewej Badila, także jak ja tam dobrze słyszałem Bale'a, to Badila będzie miał naprawdę ciężkie wyzwanie. No i słuchajcie, to był ten draft, to było to wybieranie zawodników. Cały mecz i challenge znajdziecie na kanale Oskara, że ja już nie mogę się doczekać tego meczu, no naprawdę, naprawdę.
Uff, oj, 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 będą emocje.
Dobra, trzymajcie się i widzimy się na kanale Oskara. Na razie.
Na razie.